tym to właśnie trochę polega wspólnocie. Każdy za coś odpowiada i w momencie, kiedy ci wszyscy ludzie łączą swoje talenty, to to wszystko zaczyna iskrzyć i pojawia się ten ogień. Siemanko, witam was na kanale Armii Dzieci. Ja jestem Kuba i jest ze mną tutaj także Łukasz. Łukasz nie jest przez przypadek. Cześć Łukasz.
Cześć.
Gościmy dzisiaj tutaj Łukasza z tego względu, że no, zrobimy trochę taką podróż wstecz do początków chrześcijaństwa. Łukasz nie jest historykiem, ale też się nam przyda. Zaczniemy od słowa liturgia, które w znaczeniu w języku greckim oznaczało pracę na rzecz ludu. I teraz wyobraźmy sobie, jak to się wszystko tak zmieniło, że nagle liturgia stała się liturgią u nas w kościele. Wyobraźmy sobie, jak oni to definiowali. Czyli, że oni pomyśleli, że liturgia polega na tym, że ludzie się gromadzą i w pewien sposób pracują. Ale żeby ta praca no, szła ładnie, składnie, no to wymaga pewnej takiego zgrania, współpracy między tymi ludźmi. Przedstawmy to na takim przykładzie, który może tutaj świetnie zaprezentować Łukasz jako architekt. Łukasz, jak to zrobić, żeby właśnie tacy ludzie, nawet nie teraz, ale te dwa tysiące lat temu, potrafili się zgrać i zbudować dom? Wtedy nie było takich technologii jak dzisiaj.
No to prawda, nie było takich technologii, ale materiały były. Była glina, no i z gliny robi się teraz też cegły, pustaki i tego, i tego typu inne materiały. No i wtedy była glina, no i tak jak mówisz, potrzebni są ludzie, bo sam jeden człowiek jakby miał wypalać cegły czy jakieś tam kamyki i budować z nich dom, no to trochę by mu to zajęło, może by sobie poradził, ale na pewno byłoby to dużo dłużej i dużo ciężej dla niego, niż jak zgromadziła się grupa ludzi, która stawiała te budynki wtedy.
Nawet święty Paweł wspominał w pierwszym liście do Koryntian: nie może więc oko powiedzieć ręce, nie jesteś mi potrzebna, albo głowa nogą, nie potrzebuję was. No i na tym to właśnie trochę polega wspólnocie, że we wspólnocie każdy za coś odpowiada i w momencie, kiedy ci wszyscy ludzie łączą swoje talenty na miarę czegoś, powiedzmy w cudzysłowie, większego, to to wszystko zaczyna iskrzyć i pojawia się ten ogień, nawet pomimo tego, jeśli węgla nie ma. No ale właśnie, skoro już jesteśmy przy tym, wybudujemy taki dom, no to potem trzeba go ogrzać. No i skąd ten węgiel?
No, potrzeba go skądś pewnie przynieść. Nie? Też potrzebne są osoby znowu. No bo, no bo tak, jedna osoba, rozumiem, że mówimy o tych dawnych, dawniejszych czasach, kiedy nie było technologii, nie było gazu, tak?
No, dawniejszych też, ale w dzisiejszych czasach też nie jest łatwo.
Teraz, no, no żeby ogrzać dom teraz, w tych czasach, to potrzebne są odpowiednie instalacje mhm. do tego ogrzewania. No a na tym to już trzeba się troszkę gdzieś tam znać i jakąś smykałkę do takich technologii i inżynierii mieć. No i też potrzebne są kolejne osoby, które mają no, jakieś talenty czy umiejętności, wiedzę i mogą się tą wiedzą posługiwać.
Łukasz, ja tak w ogóle przeniosłem się jeszcze na chwilę do tych czasów dawno ubiegłych. Jak Jezus tak właściwie budował pierwszą wspólnotę, czyli zwołał apostołów.
Mhm.
No i tak na ludzki rozum to on, to nie, to on tego nie robił dobrze. Bo pomyśl, on <laughs> zwołał jakichś setników, jakichś w ogóle nieudaczników, wziął ich wszystkich razem i na koniec to jeszcze im kazał myć sobie nogi i w ogóle, no to, to gdzie to jakiś sens? No jak to zrozumieć w ogóle?
No, no, w sumie to sam powiem ci, że nie wiem. No wydaje się to tak z ludzkiego punktu widzenia takie no, głupie, <laughs> można by powiedzieć, nie?
No tak, no przecież tym bardziej, że teraz psychologia i wszystko, właściwie jakieś działy H R-u, to wszystko jest budowane tak, żeby to się łączyło, jeden charakter z drugim, a on tak właściwie zrobił to tak totalnie na opak.
No. No, ale wiesz, co mi się wydaje, że to jest ważne? Że jakby sama osoba Jezusa, który, no on stał się człowiekiem, miał wszystkie jakby przeciwności, z którymi my się zmagamy, on też się zmagał z nimi, ale był doskonały w posłuszeństwie Ojcu i tak mi się wydaje, tak po prostu myślę sobie, że on jak się z nimi spotykał, to on nie widział w tych ich wad i tylko widział potencjał, który mają w sobie i on go po prostu uwalniał. I to sprawiało, że ci rybacy, rzemieślnicy, yy, którzy się jąkali prawdopodobnie, nie potrafili może mówić dobrze, to stawali się osobami, które są wygadane, które potrafią po prostu dokonać tego, że jednoczą ludzi i przyprowadzają ich właśnie do Jezusa. Można by powiedzieć, że stawali się ludźmi sukcesu nawet.
Mhm. Tak. Czy myślisz, że w dzisiejszych czasach też bycie we wspólnocie może właśnie kogoś, kto nawet o sobie myśli w taki negatywny sposób, właśnie tak zbudować?
No myślę, że tak. Myślę, że jestem nawet przekonany, że tak, że jeśli osoba wejdzie do wspólnoty i będzie nastawiona na to, że oprócz tego, że będzie brała, będzie też dawać, tak, że da z siebie wszystko, no to jak najbardziej stanie się najlepszą wersją siebie.
Tak, bo tak właściwie prawdziwa, w cudzysłowie, zabawa we wspólnocie zaczyna się w momencie, kiedy ty przestajesz myśleć, po co jest ta wspólnota, po co ja w niej jestem, tylko co ja mogę do niej wnieść, co mogę jej dać.
Otóż to. Otóż to.
No i cóż, no za chwilę mamy Daj się podpalić.
No.
Więc no tak, temat filmu właśnie jest o tym, skąd brać ten węgiel. No a tutaj my od razu już idziemy dalej, nawet co, co tam węgiel, my od razu chcemy się podpalić.
Tak. No, no daj się podpalić, dwudziestego drugiego października. Myślę, że jest to super wydarzenie. Yy, Właśnie po to, żeby znaleźć czy wspólnotę, czy właśnie ten węgiel, nie? Żeby tą taką iskrę zapalną do zmiany życia. Żeby po prostu pójść za Jezusem dalej, pójść za Jezusem mocniej w następnych jakichś sferach swojego życia po prostu go zacząć naśladować.
<laughs> Ale porozmawiamy tak w ogóle o tym, co nam daje ta wspólnota, jakby, jak się wspieramy, jak to w ogóle wszystko wygląda, bo myślę, że ludzie w większości przypadków nie wiedzą tak właściwie, w co się pakują.
Mhm. Mhm. No tak, no owszem, tak może być. Ja pamiętam, że jak zaczynałem szukać wspólnoty i to było na studiach już, teraz mam trzydzieści dwa lata, więc to było lat temu z dychę co najmniej. No i, no i pamiętam, że wtedy nie wiedziałem, z czym to się kompletnie je. Chodziłem po to, żeby czerpać, a teraz jak jestem we wspólnocie, w Armii Dzieci, no to chodzę w sumie, żeby dawać. I pierwszą rzeczą w sumie, którą daję, to są moje pieniądze, moje zasoby, moje umiejętności i widzę, jak przez to Królestwo Boże się poszerza. I to jest w ogóle dla mnie, no to jest dla mnie też motorem, że ja widzę to, co Jezus mi przykazał, żebym robił, tak? Czyli żebym szedł na cały świat i głosił Ewangelię, to ja widzę, że przez moją posługę we wspólnocie właśnie to robię. I to są owoce, które ja dostrzegam i w sumie więcej mi nie trzeba. Tak? Mam relację z Jezusem, to jest jakby tym moim takim zapalnikiem, tym, co mnie rozpala. No i to, że wykonuję Jego polecenie, czyli wspólnota jakby daje mi przestrzeń do tego, żebym mógł wykonywać polecenie Jezusa, a ja sam też wspólnocie daję jakby umiejętności do tego jakieś, które też pomagają po prostu głosić Jezusa w innych dziedzinach, tak? Bo w mediach społecznościowych i no przez inne środki przekazu.
Co właśnie robimy.
No właśnie teraz, tak. <laughs>
Ale wspólnota to jest przede wszystkim też właśnie jakby samo to słowo wspólnota, czyli że my działamy razem, nikt nie jest tutaj jakby sam w momencie, kiedy, nie wiem, ktoś złamie nogę, boli go brzuch. No to jakby podchodzi do takiego Łukasza i mówi: Łukasz, weź się pomódl za mój brzuch, żeby mi przestał boleć, bo no, no nie potrzebuję tego brzu- bólu brzucha do niczego. No i co robi Łukasz?
No i ja wtedy podchodzę do takiej osoby, kładę rękę na mój brzuch i uwalniam uzdrowienie.
No i amen.
No i <laughs> uzdrowionko jest, no.
No i tak się żyje. No. No cóż, po więcej daj się podpalić. dwudziestego drugiego października zapraszamy. Łukasz, będziesz?
Będę, jak najbardziej będę, zapraszam.
No tak, co to w ogóle za pytanie, Łukasz? Na pewno będzie. Ja też będę, także do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No. <laughs>